Witam widzów kanału Gregor Retro Gameplay. Kanał Gregor Retro Gameplay, Gregor z tej strony. Film uzupełniający, druga część do Krzysiokarta. Niestety zdjęcia wkleiłem owszem, ale pokaz slajdów za krótki, więc niewiele widzieliście. Dzisiaj bym wam pokazał troszeczkę więcej z tych Krzysiokartów. Znaczy więcej w znaczeniu obudowy, tak? No już macie obydwa eksperymenty na ekranie. Zaczniemy sobie, na razie tego zabiorę. Zaczniemy od tego. Oto to jest wersja dla N E S-a, tak zacznę trochę odwrotnie. Pegasusowcy będą później. To jest wersja dla N E S-a. Cartridge jak cartridge, o, teraz widać. Cartridge jak cartridge, instrukcja obsługi. Czasem się przydaje. Złącze. I teraz zrobimy zooma. Tutaj jest schowana karta pamięci z takim małym pomocnikiem do wyciągania. O, jak widać, ja już ją wyjmę, bo ona się za chwilę nam przyda. Co do samej zawartości i oprogramowania, to, to widzieliście już w pierwszym filmie z tego cyklu. No w sumie tyle. I <clears throat> teraz drugi bohater, czyli Krzysiokart dla Pegasusa. Nie wiem, to widać, jak ładnie autor zadbał o szczegóły. Trochę mi ostrości nie łapie, ale cóż. Wersja dla Pegasusa, sześćdziesiąt pinów. Slot na kartę pamięci, do slotu jeszcze wrócimy. No a z tyłu to jest, o, tu nawet nie wiem, czy widzicie, pewnie tak. Widać nawet slot baterii, gniazdo na baterii na podtrzymanie save'ów. Dobra. I teraz tak, to jest Krzysiokart bez włożonej karty pamięci. Po uzbrojeniu tego całe ustrojstwo wygląda tak. No, czyli ta karta odstaje. Także mówię, według mnie to jest troszeczkę takie, znaczy fajnie, że działa, tak, żeby nie było, nie? Ale po prostu to jest ryzyko złamania karty, czy w transporcie, czy coś, czyli kwestia demontażu tego do transportu i połączenia z powrotem w, w miejscu użytkowania. No w sumie cartridge jak cartridge, także tu nie ma co, nie ma co, że tak powiem, tutaj szukać wrażeń. Tak, trzyma się kupy, gra, robi swoje. E, także myślę, że już uzupełniłem braki z tamtego filmu.
I prosiłbym Was o jakąś tam reakcję pod filmem, yy, nie, łapka w górę, w dół, różnie, różnie bywa, prawda? Łapka w górę, w dół, jakiś komentarz. O, tak to sobie, o tak złożymy, o. O, teraz będzie widać, o tak w środek kadru. Yy, komentarz, jakieś uwagi, za głośno, za cicho i tak dalej. Będziemy nad tym pracowali. No, tyle, chyba tyle w temacie. Jak coś sobie przypomnę, to, to jeszcze tego. Yy, aha, ogłoszenia parafialne będą. Yy, rozpakowanie Pegasusa za niedługo zostanie wrzucone na kanał i będzie czekało na dziesiątego subs- w statyw. Dziesiątego subskrybenta. Pegasus jest u pana Krzysiobala, czyli autora tych tutaj kartridży. Ma na dniach do mnie wrócić. Już po modyfikacjach audio-wideo, zabezpieczeniach dodatkowych, jakieś tam wszystko, co można wsadzić w tego Pegasusa, zostało wsadzone. I pokazówki gier, miejmy nadzieję już, że to będzie współpracowało mi ładnie z Graberem. Będziemy już wykonywać na Pegasusie, czyli tak trochę taki old school zrobimy, bo jak na razie to podpieram się na konsoli Super Retro Trio. No, w sumie tyle. Trzymajcie się i widzimy się do następnego. Cześć.